Strzelanie z broni palnej może być naprawdę ciche z tłumikiem. O tym, że broń z tłumikiem nie jest najczęściej tak cicha jak w filmach, to zapewne wiecie. Dla przypomnienia, tak to brzmi z broni w kalibrze 223 lub 5,56. Ja jednak znalazłem coś, co najbardziej odpowiada takiemu typowemu filmowemu wrażeniu, jeśli chodzi o strzelanie z tłumikiem. To, co mam tutaj, to suwadło, które wymieniłem na takie, które przyjmuje amunicję bocznego zapłonu 22LR. To taka konwersja, a do magazynka załadowałem amunicję poddźwiękową. A tak brzmi to, jak mówię do Was podczas strzelania. Oczywiście tracimy sporo, pocisk jest lekki, jednocześnie ma bardzo małą prędkość wylotową i przez co bardzo niską energię, więc jego wartość bojowa może nie jest jakaś bardzo wysoka, aczkolwiek umówmy się, wciąż no nie chcielibyście dostać takim pociskiem. Ale nawet biorąc pod uwagę te wszystkie wady, trzeba przyznać, że